Jak być lepszym graczem w Brawl Stars? Po pierwsze, jeśli chcesz poprawić swoje umiejętności, to powinieneś grać z trudniejszymi przeciwnikami. Idealnie spisze się tu granie Ligi Mocy. Jest to najbardziej skillowy tryb w tej grze. Możesz grać go zarówno sam, jak i z kolegami. Postaraj się wbić mityka, gdyż pomoże ci to rozwinąć twoje umiejętności. Najważniejszą rzeczą w byciu dobrym graczem jest granie trybów trzy na trzy. Najlepiej z drużyną, gdyż randomy mogą nieraz doprowadzić do szału. A jeśli nie macie drużyny do grania, to możecie znaleźć ją w komentarzach. Napiszcie szukam drużyny i ile macie pucharków. Pamiętajcie także, by dobierać postacie odpowiednio pod mapy i tryby, w jakie gracie. Na przykład na Heista dobrze sprawdzą się postacie z dużym damage'em, a na gorącą strefę przydadzą się zadymiarze z dużą ilością życia. Jeśli chcecie rozwinąć swoje umiejętności, to postarajcie się grać jak